Cześć kochani, tu Droga Duszy. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem dla Waszego znaku zodiaku, dla koziorożców, takim szybciutkim, z trzech kart na szansę, wyzwanie i radę. Zobaczymy, co będzie chciało się pokazać. Pamiętajcie tylko, żeby się nie blokować, nie projektować, nie nastawiać na jakiś konkret. Niech to po prostu popłynie, a później sobie poukładacie z tych klocków, chyba że od razu dostaniecie impuls, taki wiecie, o, to jest to, to brakujące słowo, ale może to przyjść po jakimś czasie, możecie poukładać sobie z tych klocków to, co w Waszym życiu mm, zachodzi, jakby połączyć fakty. Także tak, dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że wspieracie kanał, za to, że jesteście, za to, że do mnie piszecie, wymieniacie się ze mną i też z innymi różnymi opiniami, czasami fragmentami swojego życia. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie tylko odnośnie tego czytania, że to jest czytanie ogólne i, i co? Nie wiem, czy to mówiłam. Czas jest płynny, rolę sobie zamieniacie, tak? Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com. On wskakuje na końcu filmu. Jeżeli chcecie wspierać kanał, dla tych, którzy nie wiedzą, to w opisie filmu jest link do Buy Coffee tu, gdzie możecie mi kliknąć kawkę. Link jest bodajże też w opisie kanału. Lub też możecie kliknąć przycisk wspieraj i w ramach tego raz, dwa razy w tygodniu robię takie czytania dodatkowe, poszerzone. Ostatnio zeszło to do jednego razu z tego względu, że nie miałam czasu, a robię te czytania wtedy, kiedy mam czas, kiedy mam impuls, kiedy mam energię i przestrzeń do tego, żeby i pomysł, żeby, żeby właśnie je wykonać. A nie miałam czasu, oprócz tego, że wszystko inne jest, w sensie takim, że dużo innych rzeczy się dzieje, to jeszcze tworzyłam dla Was właśnie kanał drugi, Klub Gorącej Herbaty z Duszą, na który Was serdecznie zapraszam. Będzie link w opisie filmu, ale to jest kanał dla bab. Babski kanał będzie dla kobiet, o kobietach, z kobietami. <laughs> Na razie są tam filmiki miesięczne do Skorpiona. Ostatnio też jest tego wszystkiego tak dużo, że muszę to najpierw jakoś sobie pokładać, więc, ale z pewnością do, do końca miesiąca, znaczy taką mam nadzieję, się wyrobię z czytaniami listopadowymi. I patrzymy tam pod kątem uczuć, emocji i tego typu rzeczy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam. Oczywiście panowie, nikt nie broni, mogą sobie zajrzeć, ale nie będziemy o panach. Znaczy będziemy pewnie mówić o panach, ale mm, nie będziemy robić czytań dla panów. Ok. To tyle. Łyczek herbaty i zaczynamy. Koziorożce. Koziorożce i tu jest zobacz poprzez iluzję albo Hmm, prawda jest iluzją, tak? Znaczy to, co widzimy, to może być i prawdą, i kłamstwem. A ja w tej karcie chcę powiedzieć, akurat jest odwrócona, że nie udawaj, że może to jest takie bezpośrednie, jeżeli Was to zaboli, bardzo Was przepraszam, ale nie udawaj, że czegoś nie ma, jak coś jest, tak? Że nie udawaj, że czegoś nie widzisz. I to dla kogoś to jest, tak? Taki, takie coś mi przyszło. I mamy kartę odwróconą tutaj tego koali i duch ma plan, tak? Duch ma plan. Um, a ty jakby nie chcesz patrzeć w tamtą stronę. Być może to jest trudne, być może to jest ciężkie. Um, albo nie chcesz uwierzyć, że to może być częścią jakiegoś większego planu. Albo wierzysz też w iluzję, po prostu, bo tak jest też łatwiej. Więc dla kogoś może być coś takiego. Niemniej jednak zobacz poprzez iluzję. Tu jest taka wskazówka, zobacz poprzez tą iluzję. I chyba coś podobnego, nie tak samo, ale coś podobnego miał już jeden z wcześniejszych znaków zodiaku i teraz Wam nie powiem. Nie wiem, który, ale niedawno. <laughs> Właśnie coś w tym stylu z innymi kartami. Transformuj to. Zacznij patrzeć szerzej, zacznij patrzeć, miej oczy i uszy właśnie szeroko otwarte. Uwierz, że to życie tutaj to nie jest tylko takie, wiecie, materia, to co dotknę, to co zobaczę, to co obliczę, że są też rzeczy takie transcendentne, właśnie takie też niedotykalne, takie, których zobaczyć nie możemy, ale są, które na przykład czujemy, tak? Więc zobacz poprzez całą iluzję, tak? No bo zauważcie, że my widzimy inaczej, pies widzi inaczej i wszystko będzie prawdą, tak? On będzie wierzył, że świat jest czarno-biały, a my mówimy, jest kolorowy. A jeszcze inna istota powie, że, że nie, że jest jeszcze inny i każdy będzie miał tutaj rację. W związku z tym spójrz poza iluzję. No dobrze. Moi drodzy, koziorożce, robimy sobie teraz tarota. Tarotem szybciutko sobie sprawdzimy. I znów mi się tu ściemnia, bo znów pada deszcz, słuchajcie. Ech, um. No właśnie, zobacz poprzez iluzję. Może coś jest zaciemnione. A to jest tylko, bo może za mało światła. Tak, za mało na coś został rzucony jakby fokus, skierowanie się, skoncentrowanie być może za małe na czymś. Albo wręcz przeciwnie, zobacz perspektywę szerszą. Dobra, szansa, szansa, koziorożce, szansa.
Wypadły dwie karty, znaczy się odwróciły i chciały wypaść, więc odejście od jakiejś toksyczności, od strachu, lęku, od tego ósemka kielichów, bo kompletnie to, to nie służy, tak? I teraz znów, jak zwykle, są, są to albo wzorce, albo schematy, albo myślokształty, albo jakieś właśnie toksyczne myśli, lęk, strach, który zawładnął na przykład wami, tak? To mogą być różnego rodzaju też choroby. Coś, co was pochłonęło być może do reszty. I w jakiś sposób, to może być też złość, może być frustracja, to może być nienawiść też. Słuchajcie, też. I teraz jest możliwość odejścia od tego, bo na przykład wiecie, że wam to kompletnie nie służy, czy jakieś nastawienie wobec kogoś, wobec czegoś, że to wam nie sprzyja, że to nie jest dobre, że takie podejście nie jest dobre. Jakby siódemka buław, <clears throat> robię to być może w obronie swojej, w obronie innych, ale robicie to dla jakiejś być może wyższej sprawy, wyższej idei. Macie grono zaufanych ludzi, być może, którzy Wam pomagają strzec swojego stada, tak, przed intruzami, tak jak jest w tej karcie. Lub to Wy jesteście takim strażnikiem, który się nie podda, tak, który zawalczy. Macie jakieś atuty, więc mogą to być albo przyjaciele, znajomi, jakieś formy wsparcia. Generalnie odejść od albo od osób toksycznych, albo od czegoś, co, co jest we mnie, w moim środowisku, właśnie sposobu myślenia, sposobu patrzenia. Za chwilę sobie dołożymy, zobaczmy, co będzie przeszkodą, to znaczy wyzwaniem, bo to nie jest przeszkoda, to jest wyzwanie. Bo to są dwie różne rzeczy. Wyzwanie. Bo to wyzwanie nie musi być wcale przeszkodą jakąś wielką. Dlatego lepiej powiedzieć wyzwanie, wyzwanie, wyzwanie. No nie, no trzy, słuchajcie. Ale u Was się tutaj sypie. Żeby odpuścić, tak wiecie, bo coś tu chcecie ze sobą zabrać być może, a to trzeba kompletnie odpuścić. To jest zwycięstwo, sukces. Być może z czymś już mieliście w czymś jakieś sukcesy, czy też chodzi o pieniądze, były tu jakieś zwycięstwa, a tu jest pokazane, no będzie problem z odcięciem tego, w tym sensie, że coś trzeba porzucić, po prostu zostawić. Tak, koniec, tu jest śmierć. Było, umarło, zginęło, nie ma. I mm, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, kompletnie, czyli porzucić to, czego boję się porzucić, tak? Ale wy tu wiecie, że to wam nie służy, ale to wam daje jakieś możliwości, być może perspektywy, poczucie bezpieczeństwa, poczucie władzy, sukcesu, spełnienia, cokolwiek, słuchajcie. To może być dom, rodzina, samochód, rzeczy materialne, ale też jakiś mój wzorzec postępowania, mój wzorzec myślowy, konstrukt jakiś. Tu jest definitywnie powiedziane, znaczy tu jest powiedziane, żeby definitywnie z tym skończyć. Tu nie ma, że boli, po prostu koniec. I z tym, żeby to tak kon- konkretnie od A do Z zamknąć, tu będzie wyzwanie. I to nie powiedziane, że Wy jakby mm, z tą myślą będziecie się borykać, żeby to zamknąć, ale mogą być jakieś inne przeciwności losu, z którymi będzie trzeba się zmierzyć, ażeby właśnie odejść od tego, co jest takie wiążące, wikłające, co trzyma w jakimś miejscu. To może być właśnie lęk, strach, o coś też, tak? <clears throat> Żeby sobie to po prostu tak zostawić i odejść i definitywnie się od czegoś odciąć, zamknąć, zakopać, no nie wiem, bo ym, to jest szansą na odrodzenie. To jest szansą na nowy początek i tu trzeba będzie mieć dużą siłę, ym, dużą pewność siebie, wiarę w siebie, wiarę w nowe możliwości, odwagę, żeby coś albo powiedzieć. Zostawiam, odchodzę, mm, zmieniam drogę. No, podłóżcie tutaj sobie to, co u Was w życiu się dzieje. Niemniej jednak trzeba być bardzo takim poukładanym, ogarniętym, yy, mówiąc potocznie. Kimś, kto yy, ma emocje też pod kontrolą, tak? I takie też mm, chcieństwo. Jeżeli tu chodzi o materię, to ważne jest, żeby zauważyć w niektórych przypadkach, no właśnie, poza tą iluzję, że, że to jakby zapewnia Wam jakieś bezpieczeństwo. Nie dla wszystkich to będzie, ale być może to jest tylko iluzja. Być może to jest to, że trzyma Was to na uwięzi, jesteście jak na smyczy na przykład. A jest to iluzją tylko jakiegoś jakiejś stabilności, szczęścia, bezpieczeństwa, a tak naprawdę jesteście w zależności i tu nie ma pełni szczęścia, nie ma wolnej głowy, są podcinane te skrzydła, nie ma tego sukcesu, więc tu jest po prostu takie czasami rzucam to wszystko i y, zmieniam kompletnie albo sposób działania. Mimo że jest mi trudno, bo na przykład zapracowałem w jakiś, czy zapracowałam w jakiś sposób na to, ale nie chciałam tego oddać, to było dla mnie ważne, to było istotne, dlatego to będzie tak trudne, może nie tak trudne, to będzie w tym wyzwaniem, bo to ma jakieś znaczenie dla Was, czy to osoba, czy, mm, czy przedmiot, czy może tu jakiś emocjonalny związek, ale to już się wypala, to już się kończy. Ten, jeżeli tu emocjonalny związek, to to już się wypala, tak? Już tym gorącym żelazem, słuchajcie, i to już Wam dało być może ta, to całe powiązanie dało Wam nieźle popalić dla niektórych. No dobrze.
No to rada. Rada, jaka to na to będzie. Rada. Świat, no zamknij cykl. Proszę bardzo, tu wszystko mówi, tu generalnie powtarza się. Rycerz monet. Być może powoli, ze spokojem, bo być może trzeba sobie to wszystko poukładać. <clears throat> Aczkolwiek no, rycerz denarów robi to mm, powoli, ale idzie do celu, tak? On w tym czasie, jak tam idzie, to on załatwia po kolei te wszystkie sprawy. I tak jak mówię, no, może nie jest zbyt szybki, mm, nierychliwy, ale sprawiedliwy, więc dojdzie do tego swojego celu, który chce osiągnąć. I przy, przy tym zbiera kolejną naukę, tak? Jakby doświadcza, nowe doświadczenia. Dołożymy sobie, tu już nie będziemy dokładać, no bo nam tyle kart wypadło, ale dołożymy sobie do tego świata, bo tu jest być może wyjazd, być może podróż, dojrzałość tu się pokazuje. Świat. Świat, o czym nam mówi świat? Wieża. Zobaczcie, koniec, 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 zakończ. Tu jest wypal do cna gorącym żelazem. I to, <coughs> przepraszam, i to się tu wypala. I w niektórych przypadkach wy już wiecie, że to tak ma, że to musi tak się skończyć. Może jeszcze nie jesteście na to na tyle gotowi, żeby mieć tą pewność, żeby mieć takie, wiecie, pewne przekonanie, tak. Jeszcze być może się wahacie. Jeszcze być może się zastanawiacie. Ja będę tak popijać herbatę, słuchajcie, bo wiecie, mój głos i mój kaszel to jest długa droga. W związku z czym, mm, ale tu trzeba, patrzcie, w podstawie mamy rycerza buław. Energicznie zadziałać. Jak już się zdecydujecie, to działać, po prostu działać. Działać i nie, już nie, nie cofać się. To jest w rycerzu buław, że on ma czasami słomiany zapał, także do czegoś się zapali i jest tu szansa, dlatego jest tu szansa na to zadziałanie, ale jakby ta, to połączenie, czy tam ta, to, co Was trzyma, jak kotwica czasami, jak taka kula u nogi w tym miejscu, gdzie, gdzie jesteście, ma dosyć silne oddziaływanie. I żeby Wam, to trzeba rozłożyć właśnie na etapy, być może na raty, być może na jakiś tam czas. Dlatego mieliśmy tego rycerza denarów, który pozwoli Wam to ugrunto-, ugruntować i robić tak to być może etapami. Ale trzeba mieć to definitywne, nie, już nie zgadzam się na coś, stawiam granice, odchodzę, idę, zmieniam sposób działania, nie wiem, pracę, sposób myślenia, wyjeżdżam, e, cokolwiek. I dlatego jest tu przy tym, to, to trzeba mieć, bo rycerz buław to zrobi, zadziała, konkret i będzie z takim powerem do przodu ruszał, ale u niego się wytraca szybko ta energia, tak, że jak do pewnego momentu dojdzie i jest w połowie albo nawet jeszcze nie, I opadnie z sił, bo on sobie jeszcze nie umie tego na długi dystans rozłożyć. Natomiast rycerz denarów, no możemy się śmiać z niego, że jest powolniak i tak dalej, ale on sobie świetnie umie to rozłożyć na etapy. W związku z czym tak, zapał mm, oczywiście rycerza buław. Definitywnie nie zgadzam się, albo zmieniam zdanie, albo robię coś, tak? Patrzę poza iluzję, bo wiem już, że, że to, to nie jest takie, jak ja bym chciał, chciała. Jest tutaj rzeczywiście ten wyższy plan. No ale wiecie, droga nie jest być może prosta, nie, nie jest krótka i żeby nie stracić tej energii, tego zapału i tego celu z, z oczu, dlatego trzeba sobie to być może podzielić na etapy i jak ten rycerz buław, e, przepraszam, rycerz denarów, e, dochodzić do etapu, tak, to to zakończyłem, czy zakończyłam i idę dalej, dalej z tą werwą, bo będzie nam podbijać tę werwę, w sensie utrzymywać, no to, że jakiś etap zakończyłam, czy zakończyłem, jestem z tego zadowolony, czyli można, można, zamykam, idę dalej, idę dalej, idę dalej. I tak właśnie w tych etapach, jak to robi rycerz denarów, tak. I, i, i zakańcza się wtedy tu. Tu może być wieża, tu może być po prostu dla niektórych, słuchajcie, takie no, grom z jasnego nieba, tak? I to będzie ten przyczynek tego rycerza buław, który wyruszy. Zamknie cykl, ale żeby nie cofnąć się w to, co było, tak? To jest ważne, żeby nie cofnąć się w to, co było, dlatego trzeba z tym rycerzem denarów podzielić sobie to na te etapy. Być może dla kogoś tak to jest. Żeby definitywnie to nie wróciło, bo tu jest, to, to jest taka rada, dlatego że z tym być może macie problem już jakiś lub mieliście problem i to się tak ciągnie. No albo jest zaznaczenie, że po prostu to, no, taka sytuacja może się zdarzyć, żebyście nie wdepli w to samo bagno, w którym byliście, bo po prostu zabraknie Wam siły na coś albo zapału do czegoś. Czy to jest, nie wiem, tworzenie swojej nowej przestrzeni, czy cokolwiek innego, żebyście się nie zniechęcili. Okej, co tu karma chce powiedzieć? No i jest <clears throat> ósmy dom, dom Skorpiona. Wasza moc, wasza siła, tajemnice, ale też zobacz właśnie poza iluzję. Znów mamy tą tajemniczość. Skorpion widzi poza iluzją, bo Skorpion jest świetnym psychologiem, ale czasami go te, wiecie, te emocje przygniatają, tak? On wie, co ma zrobić, ale jakby jak już się zapali do czegoś, no to będzie ruszał, tak? I tam może być ostro. Ale żeby utrzymał tę właśnie energię, niekoniecznie musi być cały czas ostro, tylko po prostu, żeby zapalił się do czegoś, znaczy, żebyście wy się zapalili do czegoś i utrzymali dystans i tempo. Wiecie, i tempomat, i, i, <laughs> i wszystko razem, tak żeby było równo. Okej. No i będą jakieś główne, duże zmiany.
<clears throat> Trudne, to, to może być, sam, no już z czytania to wynika, że to nie jest łatwa sytuacja, ale Skorpion potrafi przeczołgać, tak? Więc to może być też trudne emocjonalnie. No zresztą to tu mamy, odchodzimy od czegoś, co nam nie służy, Wam emocjonalnie. Działacie, robicie, zobaczcie, szósty dom, dom panny, dom rycerza denarów, krok po kroku. Praca na full, pełny etap, etap, etat, tak jak tu jest napisane, robicie coś, coś z pełnym zaangażowaniem. Może rzeczywiście praca na pełen etat, ale tu jest też służenie, bo to przysłuży się wszystkim być może. Taki, taki wasz ruch. No i zobaczcie, yy, partia po partii, róbcie coś, tak? Po, choć, choćby po małym kroku, ale sukcesywnie porówno. Taki przekaz. I moi drodzy, inaczej być może, bo mamy mm, kartę wodnika, <laughs> jedenasty dom, dom wodnika. Um, Jakie macie nadzieje, jakie macie oczekiwania, idźcie za tym i bardzo ważne jest to, żeby to było ok, innowacyjne, nowy pomysł, ruszam z tym i żeby tylko nie osiąść gdzieś w pewnym momencie, a nie, no bo to trochę nie wychodzi. A może przeliczyłam, przeliczyłem się, tak, a może jednak zostanę w tym starym, bo to już było znane i bezpieczne. Nie, dlatego żebyście się nie zniechęcili, czy yy, nie stracili energii, macie robić krok po kroku, mniejsze te kroki yy, i żeby zamykać te etapy z zadowoleniem dla siebie. Nawet jak się coś od razu nie uda, to żeby mieć tą energię, żeby ponowić próbę i ponowić próbę, tak? Lub rób to dla przyszłości, dla swojej przyszłości generalnie. Bo tu jest, są jakieś problemy, kłótnie, konflikty, coś, co się, coś, co już nie powinno być może działać, tak? A nadal jest. I być może właśnie od tego chcecie odejść, bo tu coś, tu jest powiedziane nie, tak? Nie, generalnie nie. Problemy. Mówimy nie problemom, tym odchodzicie, nie bierzecie więcej na siebie. Okej. O, karty mi, słuchajcie, wyskoczyły, tak mi wyskoczyły, że... Ale złapałam. Liczy się refleks. Jeszcze raz. Dobrze, chciała się pokazać trumna, no zakończenie. No to musiało się pokazać. Coś tu macie zakończyć, definitywnie. No, zmiany mają tu być. <clears throat> Mężczyzna. Męskość, logika, świadomy umysł. Rolę sobie pamiętajcie, panowie też zamieniacie, tak? No chyba że macie też mężczyznę jakiegoś, z którym no jest tutaj konflikt, kto jest toksyczny.
Partner, tak? Panie moje drogie, partner, koniec, jeżeli macie taką osobę. Jest tutaj oczywiście to pokazywane jako zalecane, tak? Zmiana, ruch, wędrówka, podróż, wyjazd, no i rózgi, tak? Argumenty, konflikt, coś tu trzeba wyczyścić. Um, jak to się wyczyści? Jak to się posprząta? Yy, oczywiście, argumentując to wszystko, um, to jak najbardziej przyjdzie ten nowy cykl. Jakaś fałszywa osoba, no nic dobrego tu się na tym, co, z czym macie szansę skończyć, nic dobrego na ten temat się nie pokazuje, słuchajcie. Fałszywa osoba lub osoby w otoczeniu. Ktoś, kto jest być może nieszczery, ktoś, kto być może przesyła wiadomości bardzo niepokojące, zachowuje się być może w sposób niepokojący, ale to dlatego, żeby na przykład Was zdenerwować albo utrzymać Was w takiej energii, wprowadza chaos, wprowadza zamieszanie, no nie ma spokoju, po prostu nie można się zrelaksować i odpocząć. E, tu jest miłość, być może ktoś, kto jest zazdrosny, ktoś, kto jest zazdrosny o Waszą miłość, niespodziewane przychody, pieniądze. I te, to może być też niespodziewane jakieś e, szczęście. Ktoś może być po prostu zazdrosny. Ktoś, kto może być zawistny, tak? To są kochankowie, ale też y, odnoszę wrażenie o jakąś przyjaźń, o jakieś połączenie. Ym, no i, i może też Wam robić pod górkę, więc jak najbardziej tu jest ta energia końca. Skończyć z tą negatywną energią. No, to myślę, że Wam to w jakiś sposób pomoże. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Zapraszam na Klub Gorącej Herbaty z Duszą. No i dajcie mi trochę czasu, żebym tam mogła, wiecie, więcej zadziałać. Buziaki, pa pa.